Miliard listów.
Może tu pani przyjść na moje miejsce do mojego męża, żeby zabawiać.
Państwa serdecznie na czwartym już losowaniu w naszej loterii.
Bum, bum.
To jest przedostatnie losowanie, w którym rozdamy dzisiaj nagrody rzeczowe. Wśród nich również są nagrody pieniężne. Najwyższa nagroda dzisiaj to 10 tysięcy złotych. Kolejną nagrodą pieniężną jest nagroda w wysokości 5 tysięcy złotych. Wylosujemy również 5 nagród po 500 złotych. Dzisiaj rozdamy również jednego laptopa, jedno PlayStation i 5 nawigacji samochodowych. Także mamy pierwszą kopertę. Mieszkanie za czytanie. One są podpisane, wypełnione. Laptopa wygrywa pani Iwona Nycz z Rzeszowa. Mieszkanie za czytanie. Koperta ze znaczkiem. Dla niektórych to bardzo istotne.
Tak.
Kolejną nagrodę poproszę.
Bo mają znajomości.
Proszę, koperta bez znaczka. 500 zł, zaraz zobaczymy, do kogo powędruje. Nagrodę w wysokości 500 zł otrzymuje pan Adam Kupski z Rzeszowa. Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nagrodę otrzymuje pan Dionizy Bat z miejscowość Czerce koło Sieniawy. Także bardzo Państwu dziękuję. To była już ostatnia nagroda. Teraz przed nami jeszcze ostatnie losowanie. Będziemy je mieć 3 lutego. Halo, dzień dobry. Ja dzwonię z Gazety Codziennej Nowiny. Nazywam się Diana Burdzińska. Czy ja rozmawiam z panią Kazimierą Piruk? A czy mogła pani mi podać swój adres zamieszkania celem zweryfikowania? Mhm. W związku z tym chciałam pani pogratulować, ponieważ przed kilkoma minutami zakończyliśmy losowanie w naszej loterii Mieszkanie za czytanie. I została pani laureatką dzisiejszej nagrody głównej. Jest to nagroda pieniężna w wysokości 10 tysięcy złotych. Także bardzo pani gratuluję.